Cześć i czołem, z tej strony znowu seerees i w tym krótkim materiale chciałbym Wam mm, przedstawić sytuację związaną z Intel Extreme Masters Katowice, z turniejem League of Legends. Nie włączyłem Facebooka, czekajcie, przykro mi. Już. E, z turniejem League of Legends i generalnie jakie drużyny tam zagrają, e, tro-, kilka słów o tych drużynach i kogo typuję, mm, że zostanie zaproszony na ten turniej. Więc generalnie, tak jak co sezon, e, zwycięzcy poszczególnych przystanków Intel Extreme Masters będą grały, grali na wielkim finale Intel Extreme Masters, który się odbędzie w Katowicach w dniach trzynastego piętnastego marca dwa tysiące czternastego. Mam nadzieję, że to wszystko, wszystko wiecie, więc nie będę się zagłębiał w sprawy tego eventu i tak dalej. I teraz po kolei. Pierwszy Intel Extreme Masters sezonu dziewiątego, przystanek był w Shenzhen w Chinach. Grały tam generalnie tylko i wyłącznie chińskie zespoły. Niestety ku mojemu niezadowoleniu w finale tego turnieju World Elite pokonało, e, trzy do jednego, e, dwa do jednego, tam finał to był jedyny przystanek, gdzie finał był B O trzy, e, dwa do jednego Edward Gaming. Dlaczego ku mojemu nie-, niezadowoleniu? Bo jednak w Edwardzie w tym momencie grają Pawn i... E, <laughs> kurczę. E, Pawn i Dandy, czyli wiadomo mistrzowie świata, więc każdy z chęci chciałby ich zobaczyć podczas, e, w Katowicach. Tym bardziej ja, który no wiadomo jestem tutaj pasjonatem e-sportu i z chęcią wiadomo każdego mistrza świata bym zobaczył w Katowicach. No niestety nie udało się, zawsze pozostaje na myśli, że przyjmą zaproszenie. Myślę, że Edward jest, Edward Gaming jest tak marketingową organizacją, że z chęcią by przyjechali, więc to jest szansa. Dostał się World Elite też w składzie z dwoma Koreańczykami, w zupełnie innym składzie niż, e, grał w zeszłym sezonie. Co, co najlepsze, do składu wrócił Kaomei, czyli mm, zawodnik legenda z sezonu drugiego i późniejszych tam okresów. Pierwszy, który tak naprawdę, e, za-, przekroczył milion dolarów zarobków z samego streama, e, rocznie, wiadomo, w skali roku, no nikt jeszcze w ciągu miesiąca nikt nie zarabia tego miliona dolarów. E, o wiele więcej oczywiście niż Ocelot i inni, więc z chęcią wiadomo, będzie to taka mniej więcej gwiazda. Oczywiście dla Europy jest on bardzo neutralny, bo jednak mało kto go kojarzy, ale to jest jednak, no, e, no taka gwiazda właśnie, jakby to się, jak to się mówiło w tym show biznesie jakieś, no nieważne, taka właśnie gwiazda tego show biznesu e-sportowego w Chinach, więc na pewno będzie kogo podziwiać. Potem drugi przystanek, jaki mieliśmy, to był Intel Extreme Masters w, e, São Paulo w Brazylii i tam, e, w finale Cloud nine pokonało trzy do zera Unicorns of Love, czyli po raz kolejny zobaczymy w tym samym składzie Cloud nine, które na ostatnim Intel Extreme Masters, e, doszło do półfinału, gdzie przegrali z K T Rolster Bullets. No, uważam, że mają tym razem, e, mają ten potencjał, że awansowali do finału. Oczywiście wtedy też by mieli, gdyby trafili na kogoś innego w tym półfinale, to trochę nieszczęśliwie, e, trafili, ale no tak jak mówię, uważam, że generalnie Nie, czy inaczej, właśnie zapomniałem. Cloud nine przegrało z Fnatic w półfinale, dokładnie. A K T Rolster w pół- półfinale pokonało Gambit. E, dokładnie tak było. Ale generalnie, tak jak mówię, myślę, że są w stanie, po tym co pokazali na Worldsach, po tym jak doszli do ćwierćfinału, myślę, że są w stanie na Intelu powalczyć i jestem bardzo zadowolony z tego, że e, załapali tego slota na ten turniej. Dobra. E, trzeci turniej, jaki mieliśmy, to był Intel Extreme Masters z Cologne. No tam brał ro- udział Roccat, który niestety podwinęła się noga już w półfinale. Turniej wygrał Gambit Gaming, pokonując w finale trzy jeden Dignitas. Mhm. Nie, trzy jeden Counter Logic Gaming, oni w półfinale pokonali Dignitas. No nagrywam na speedzie, teraz mi się mylą krótkie dane, jak tak mówię na szybko, ale generalnie tak oni pokonali w finale C L G trzy jeden, w półfinale Dignitas dwa zero. O, ciężko, ciężko widzę Gambit na tym turnieju po tej formie, jak oni pokazują w L C S-ach, gdzie mają fatalny pick ban phase. Uważam, że Lewiatan bardzo źle wpływa na ten zespół i powinni się go pozbyć. To jest taka dosyć interesująca kwestia, bo jednak przez e, poprzedni rok był trenerem Alliance i tam sobie dawał radę, tutaj no niestety zespół bardzo słabo sobie radzi w Champion Seleccie, w grze też nie za dobrze, szczególnie tej Nico, ale fajnie będzie po roku przerwy zobaczyć Polaków grających na Intelu, przynajmniej jednego Polaka, czyli Nika. No chyba że go Gambit się pozbędzie przed tym turniejem. Niko, dawaj do roboty, nie możesz, nie możesz dać się wy-, wyrzucić przed I M-em. No i w dniu właściwie dzisiaj, no naszym czasie o czwartej w nocy się zaczął, znaczy gdzieś tak o nie, od drugiej rano w nocy się zaczął, się skończył gdzieś koło szóstej po fantastycznym B O pięć U F Flash Wolves pokonało Taipei Assassins trzy do dwóch. I tutaj napisałem na fanpage'u, pierwsza sprawa napisałem na fanpage'u klątwa e, Chałego. Może mało kto kojarzy tego zawodnika, on przez długi okres czasu grał e, w Singapore Essentials i to jest właśnie ciekawostka, on był przez bardzo długi czas, on jest do teraz postrzegany jako jeden z najlepszych graczy tam w tej obszarze Gareny, a Europa, Amerykanie, oni nie wiedzą. Ten zawodnik tylko raz grał poza e, Azją i to był właśnie mm, e, All, All Stars e, w, nie, właśnie gra, to też było w Azji, ale na takim turnieju właśnie z Europejczykami i um, Amerykanami to był właśnie All Stars w Szanghaju, gdzie został powołany do, powołany do drużyny, która reprezentowała właśnie e, G P L. Tam mogliście go oglądać. A klątwa generalnie polega na tym, że on zawsze jest o krok od wyjazdu na duży turniej. Trzykrotnie był o krok, właściwie nawet czterokrotnie był o krok od awansu na Worldsy. W S jeden tam jeszcze ze swoją sklejką przegrali w finale dwa zero. Potem w S dwa najpierw ulegli w eliminacjach e, osobnych dla tam Singapuru. Przegrali na Saigon Jokers dwa jeden w ten, nie, trzy jeden.
Tak, trzy jeden i potem jeszcze raz, jeszcze w drugim finale, gdzie miał wyłonić zwycięzcę tego G P L-a, przegrali na Taipei Assassins też trzy jeden. E, właśnie w barwach Singapore Sandsharks. Potem mieliśmy trzeci sezon, znowu Singapore Sandsharks jest w finale G P L-a i znowu w tym ostatecznym meczu o awans przegrywają na, tym razem na Mineski trzy do jednego. No i tym razem znowu ma szansę awansować na Intel Extreme Masters w Katowicach na finały światowe i przegrywają trzy dwa. Teraz już jako zawodnik Taipei Assassins przegrywają na U E Flash Wolves. U E Flash Wolves może wam mało mówić, ale generalnie jeżeli przypomnicie sobie mm, turnieje z, e, Mistrzostwa Świata z czasu sezonu trzeciego, tam jako a, zwycięzca tego takiego właśnie obszaru G P L, czyli Singapur, Tajwan i tak dalej, grał zespół o nazwie Gamania Bears. To jest właśnie ta sama drużyna, tylko i wyłącznie mają innego junglera, reszta składu jest identyczna jak wtedy. No wtedy nie, nie pokazali się z dobrej strony, polegli, e, już na samym początku, w pierwszym swoim meczu polegli wtedy na Najin Black Sword. Nie, nie na Najin. Czekajcie. Znowu mylę fakty. Na... Nie, dobrze, na, na Najin, tak. Na Najin polegli. Czy... Nie, na S K Telecom polegli wtedy. No też tak faktycznie, na S K Telecom polegli. Nie było co od nich dużo wymagać, bo jednak no grali na... Bo zespół, który potem w ogóle generalnie zdominował te Worldsy. Ale mają potencjał, jestem ciekawy, co oni będą w stanie zademonstrować sobą na tym turnieju. I dobra, i teraz do drugiej części przejdźmy, czyli kogo bym typował jako zespoły, które by się dostałyby zaproszenie. Na pewno pierwsze co, to byśmy się spodziewali zespołu z Korei. No i to jest taka kwestia, że generalnie e, E S L, czy tam host jako Intel Extreme Masters, starają się zaprosić najlepsze zespoły w danej strefie. Ja strzelam, że S K Telecom znowu odrzuci zaproszenie, bo oni nie lubią się pokazywać na takich turniejach, oni wolą się skupiać na priorytetach. No generalnie dużo zespołów w Korei się skupia na priorytetach. No z takich zespołów, które pewnie by się chciały pokazać, to pewnie po raz kolejny K T Rolsters. Myślę, że nowy skład Samsungów to byłaby dobra okazja, więc też chcieliby się pokazać. Ale ja osobiście chciałbym zobaczyć Najin na tym turnieju. Myślę, że Najin byłoby chętny przyjąć zaproszenie i mam nadzieję, że Najin się pokaże. Drugim zespołem myślę, że Chiny też by dostaną jedno zaproszenie, tak samo jak w zeszłym roku zresztą. No tutaj bym stawiał na... Co ty... Tutaj tak dominuje tak naprawdę, no O M G. Chciałbym zobaczyć O M G, ale myślę, że O M G nie przyjmie zaproszenia. Snake jest bardzo marketingową organizacją, w tym momencie drugi, drugie miejsce. E, bardzo drużyna, o której bardzo trudno coś powiedzieć, bo mają czterech tak naprawdę takich newcomerów wyciągniętych z solo queue, o których nawet na eSportspedii nie znajdziecie strony o nich, bo są, no, są nowicjuszami w L P L-u. Myślę, że chciałbym zobaczyć tą drużynę, a są duże szanse, że dostanie, bo jednak Snake, tak mówię, to jest marketingowa organizacja i oni by będą stawiali na to, żeby się na takim evencie pokazać. Teraz tak, co jest ważne, mamy jeden zespół z G P L-a. Myślę, że G P L nie dostanie zaproszenia, bo jeden zespół stamtąd już starczy. Więc generalnie strzelam, że jeden zespół z Europy i jeden zespół z Ameryki. Amerykę ciężko w tym momencie podsumować, bo tam jest ten, no po tej pierwszej kolejce jest zamieszanie, ale myślę, że gdybym miał stawiać, to bym miał z Ameryki przyjechać to Liquid, ewentualnie Team Solomid, ewentualnie Counter Logic Gaming. No takie trzy zespoły bym obstawiał, bo Liquid jest mocne, jest, no, jest też pod największą organizacją e-sportową, jedną z największych, tak? Bo ciężko też wytypować, co jest największe, ale jeżeli patrzymy na niekoreański świat, to myślę, że Evil Geniuses i Team Liquid to są takie dwie potęgi. Ale nie wiem, jak tą ich współpraca z E S L-em wygląda, ale myślę, że mimo wszystko na takim evencie by chcieli mieć chociażby to własne stoisko, więc będzie gdzieś tam parcie, żeby Liquid się pokazał na tym turnieju, od sponsorów także. No C L G to wiadomo, zawsze C L G było chętne na wyjazdy, na każdy turniej, Hotshot ich zawsze namawia, więc e, spodziewałbym się, że w razie czego C L G przyjmie zaproszenie, jakby dostali. No i T S M, bo to T S M to wiadomo. E, w zeszłym roku chyba właśnie tak, Ameryka nie miała nic z kwali, dostali zaproszenie, które Cloud nine dostało. No i myślę, czwarte zaproszenie to będzie Europa. No tutaj chyba wszyscy, będzie znowu presja od wszystkich, żeby Roccat dostał to zaproszenie. W zeszłym roku im się nie udało, bo mieli, byli bodajże w momencie, kiedy E S L wybierał zespoły na Intel Extreme Masters, mieli bodajże szóste miejsce, więc też gdzieś na dole, a S I M nie chce mieć takich drużyn z tą tabeli. Problem polega na tym, że generalnie niedługo będzie L O K już i będą wybierali te zespoły, a myślę, że niestety Roccat na razie ten początek sezonu mają bardzo słaby i raczej bym nie stawiał ich w zespole. Oczywiście są popularnym zespołem, tak? Porównujmy Roccat z zeszłym roku, gdzie poza Polską tak naprawdę mało kto ich kojarzył. No, kojarzyły ich ludzie tylko i wyłącznie dlatego, że no N I P pokonali. Ale to cały czas to było nic w porównaniu do takiego Fnatic. Więc no tutaj bym stawiał, że jednak mimo wszystko to będzie Roccat, bo to wiadomo, polska publika tak dalej, wszyscy by chcieli zobaczyć. A jakby ktoś inny miał dostać zaproszenie, to Fnatic, ja wiadomo, Fnatic zawsze z chęcią przyjmuje zaproszenia na takie eventy, więc albo Roccat, albo Fnatic, takie bym dwa strzały oddał, ewentualnie Elements, ale jeżeli I M będzie patrzył na aktualne wyniki, to wątpię, żeby Elements dostał zaproszenie. No więc tak jak mówię, generalnie cztery zespoły, które bym chciał zobaczyć, bym stawiał to na Jhin, Snake, e, Liquid i Roccat, albo Fnatic. Nawet bardziej bym się skłaniał F Fnatic. To tyle, moi drodzy, zachęcam was do oglądania dzisiaj L C S na antenie Grom T V. I tyle, do usłyszenia, mam nadzieję, w przyszłym tygodniu.